Siema, siemanko, witam Was w kolejnym vlogu. Tak jak wiadomo, mamy już marzec, więc przyszedł czas na akcję nawozy w rzepakach i w pszenicy. Zestaw Wam bardzo dobrze znany, 6630 i Amazonka z tyłu. Na komputerze Amapad 2. Tak jak widzicie, jesteśmy na rzepaku, lecimy z azotem. Najpierw, jak wiadomo, talerze idzie. Zostaje tutaj, trzeba ustawić wysiew graniczny i zaraz włączymy automat. Zaraz jeszcze tylko sprawdzę przy okazji dawkę. 220. Tak, dobra, to mamy, ok. Usuwamy zadanie, czyścimy, jest ok. Następnie musimy usunąć granicę pola, bo byliśmy na innej działce. Teraz linie przejazdowe, bo już nam nie będą potrzebne. Wykorzystywałem je, jak sialiśmy sól na innym kawałku. To oczywiście pod kukurydzę. Co my tu mamy? To jest obrys pola tylko z prawej strony. Jest prawa. Dobra. Teraz tylko się ustawić dość dobrze. Ok. Maluj. Teraz ciach, automat. Jedziemy. Dorzuca ładnie. Dorzuca. Jest ok. Tu trzeba zamknąć. O. Także mamy marzec, akcja nawozy. Lecimy. Mówię na razie powoli, bo na poprzeczce te 10 na godzinę wystarczy. Zawsze w koło jadę wolniej, żebym po prostu na pewno było równomiernie powoli dosiane wszędzie. Najgorsze, jak wiadomo, te rogi, żeby potem nie było spadków plonu przy granicy pola. A tak już po długości to już jeździmy szybciej. Coś tutaj mogę wam powiedzieć. Przestawię troszkę kamerę, dobra.
Rozsiewacz, jak widzicie, mamy na GPS-ie, więc można powiedzieć to wszystko, kiedy załączyć, kiedy wyłączyć. To wszystko mam z głowy, tego wszystkiego pilnuje właśnie ten oto komputer. Tak samo pilnuje nam sekcji. Nie wiem, czy dobrze widzicie, ale tutaj pojedyncze kwadraciki są to sekcje. Później na klinie tam od góry wam pokażę, jak to mniej więcej wygląda, jak się to rozłącza, jak się to załącza. Ogólnie jest to ostatni kawałek, wszystkie już mamy zasilone. I pszenicę. Pszenicę te siane tak w normalnym terminie. Optymalnym, przepraszam, w optymalnym terminie. Wszystkie są już zasilone. Na te późniejsze jeszcze nie ma takiej potrzeby. Rzepaki, jak mówię, skończone. Trochę jeszcze soli pod kukurydzę było wysianej. Tutaj też oczywiście poszła sól. Poszedł jeszcze taki jeden, jeszcze taki nawóz PK. No i teraz dolatujemy w ostatni dzień jeszcze z azotem. Tak jak widzicie, nie trzeba było się śpieszyć, gdyż nie widać po rzepaku żadnych niedoborów, więc nie trzeba było go gonić. A pogoda jest fajna, jest twardo, wiadomo, no nie ma już mrozu, ale nie topimy się. Żadnych wpadek w tym roku ani kolejn nie było. Więc tak na spokojnie sobie pracujemy. Fajna działeczka, fajnie się robi. Tam jest taki nawet nie klin, tylko przewężenie, które zobaczycie zaraz na GPS-ie. Wszystko to tutaj wyjdzie, jak ten kawałek wygląda. Tak jak mówię, rzepak w bardzo fajnej kondycji, no ale jeść mu trzeba dać, gdyż jak wiadomo, nie roślina ma czekać na azot, tylko azot ma czekać na roślinę. Najlepszym rozwiązaniem tutaj teraz przydałby się opad deszczu tak naprawdę. Nieduży, bo nieduży, ale takie przykładowo 3 do 5 litrów, żeby nam fajnie tą saletrę rozpuściło. Siejemy. Zaraz wam dokładnie powiem, czy tam rozsiewamy, kto jak woli. Rozsiewamy Yarabera Sulfan w dawce 220 kg na hektar. Tu nam pokazuje po prostu, tak jak widzicie, sekcyjne przełożenie, wagę, ile na hektar. Tutaj jest oczywiście, pokazuje mniej, gdyż jest włączony wysiew graniczny. Więc wiadomo, no, komputer to zaniża, gdyż no, czyli na polu zostaje wszędzie jednakowa dawka. Mimo tego, że jedziemy bliżej i mamy wysiew graniczny, to i tak dawka nawozu jest na całym polu taka sama.
Co wam tu jeszcze mogę powiedzieć? No to wiadomo, te współczynniki nawozowe i tak dalej. Tutaj się po prostu wprowadza dany nawóz i... Moment, zaraz muszę zobaczyć, kiedy dobrze włączyć, żeby nie przesiać. Dobra. Współczynniki, jeśli chodzi o granulację nawozu i to wszystko, to Michał powprowadzał tutaj. Wskazówka, wysiew graniczny włączony. Wiem, uciekaj. Tarcze, obracają się tarcze rozsiewacza, uwaga, dobra. Tak jak tutaj nawóz jest wprowadzony, współczynnik kalibracji, systemy jakieś podawania i tak dalej, to już jest w ogóle nie moja działka, ja się kompletnie na tym nie znam. Konfiguracja rozsiewów tutaj jest naprawdę bardzo dużo, bardzo dużo możliwości, kierunek wyrzutu, parametry zasięgu rozrzutu. Powiem wam, są to bariery, które no nawet ja się na tym nie znam. Po prostu ja korzystam z funkcji, które są mi potrzebne po prostu do pracy tym rozsiewaczem. Co to jeszcze? Każdą można zwiększać, zmniejszać dawkę jeśli chodzi o na prawą, na lewą stronę. Zwiększamy. Tak samo tu rozsiewy graniczne możemy wszystko wybierać tutaj właśnie z pozycji tego komputera, ale my mamy po prostu tutaj taki pilot, jakby to można tak powiedzieć, do rozsiewacza i po prostu wszystkie funkcje obsługuję tutaj na pilocie. W razie jakbym coś nie pamiętał, tutaj mam taką, jak to się mówi, ściągę trochę. Dobra, zatwierdź. Teraz trzeba się zatrzymać. Wysiew graniczny wyłączony. I lecimy. Nie ma sensu tutaj robić ścieżek przejazdowych, żeby mi pokazywało, gdzie, jeśli ścieżki po prostu mamy wyznaczone przez siewnik. No, teraz mogę wam powiedzieć, jak to wygląda. Jedziemy jakieś 20 km na godzinę przy 1300 obrotów. Oczywiście rozsiewacz jest napędzany hydraulicznie, więc niezależnie od obrotów tarcze, wiadomo, kręcą się jednakowo, nie jest to wałek, więc nie muszę utrzymywać 540 na wałku obrotów. O, tak jak wam mówiłem, to jest ten klin, co nam tu wychodzi. Sekcje się ładnie rozłączają, wszystko widać.
No to wiadomo, przy ścieżce połóweczki w dół, jeździmy na E3, na biegu E3. Na nawrotach wiadomo schodzimy do E1 i tyle. Rozsiew 24 metry, także można powiedzieć pola uciekają. Chwila, moment, nawet E4, przepraszam, to mamy takie 20 na godzinę. Myślę, że jest to optymalne, ani jak widać na drodze, znaczy w ścieżce jest równo, także można jechać, nie wiąże się to z jakimś takim skakaniem po dziurach, ani nic, więc śmiało można jechać z prędkością 20 km na godzinę. Naprawdę bardzo ładnie wygląda ten rzepak na tej ziemi tutaj. Jesteśmy w miejscowości Nienowice. Tak jak mówiłem, na działce 10-hektarowej. Fajnie, fajnie, jeśli będzie miał wodę i trzymam kciuki, żeby tą wodę ten rzepak miał, to będzie naprawdę bardzo fajnie, aż się będzie fajnie to kosić. Ale wiadomo, do żniw to jest jeszcze kupa czasu i dużo czynników, które mogą wpłynąć na plon. Ale tak jak mówię, trzymam kciuki, żeby było jak najlepiej. Cóż wam tu jeszcze mogę powiedzieć? Spalanie ciągnika właśnie przy takiej jeździe wychodzi jakieś 10 litrów na godzinę. Tak jak mówię, 1300, 1400 obrotów, coś takiego. No to te 9 do 10 litrów na godzinę to nie jest naprawdę dużo. Nie wiem, jaką mam wydajność hektarów na godzinę. Gdzieś to można było sprawdzić. Ale mówię, teraz nie będę się grzebał, żebym sobie coś nie naklikał, bo potem będę miał, jak sobie poklikam, mogę mieć problemy. Już raz przez przypadek chciałem przełączyć, właśnie zmniejszyć. Aha, bo zacząłem, wstawiłem jakąś dawkę, prawda, zacząłem jechać, ale stwierdziłem, że trzeba tam moim zdaniem 10 kg dać mniej. No i chcąc przełączyć po prostu opcję dawki, kliknąłem nie tą ikonkę co trzeba, no i musiałem skasować pokrycie. No i już wtedy przy granicach, przy nawrotach, wszędzie musiałem po prostu ręcznie rozłączać, załączać, no bo jak sobie skasowałem ramkę, no to na jakiej podstawie komputer miał mi to rozłączyć. Wystartowaliśmy dzisiaj o 5 rano.
Gdyż byliśmy na takich, wydawało nam się na początku, na takiej działce, gdzie mogło być mokro, dlatego nawet nie jeździł, jeśli miały tam być wymokliska, jak wiadomo, no bo to pole pamiętam, znam. Myślałem, że będą tam po prostu wymokliska, będzie stała woda, więc myślę, że nawet bym po prostu tak nie jechał, jak ścieżka idzie, tylko po prostu ominąć, żeby nie drzeć kolejn, bo wiadomo, ja to tam ominę, dosiane i tak zawsze tam będzie, gdyż coś doleci, gdyż jeśli bym robił taką omijkę, rozsiewacz i tak sieje do tamtej ścieżki obok, do środka. Czyli można powiedzieć, nakładają na siebie, ale tak, nakłada się wysiew na siebie, ale finalnie, nieważne czy w tym miejscu, czy w tym, czy w tym, wychodzi tak jak jest ustawione 220 kg. No i po prostu wracając do tych omijaków, znaczy do tych placy z wodą, myślałem, że dlatego pojechałem tam w ogóle wcześniej, jak wiadomo, przy mrozie, ale nie było takiej potrzeby tak naprawdę, bo sam się zdziwiłem, gdyż jest po prostu twardo. Twardo jest to pszenica po kukurydzy, w systemie właśnie bezorkowym. No i tak jak widać, jeśli chodzi o wiosnę i może zbicie gleby jest złym określeniem, ale i zwięzłość. Brakuje mi teraz właśnie słowa, jak mam to wam określić. Po prostu w systemie bezorkowym zauważyłem, że na tej działce jest po prostu bardziej, nie jest tak mokro, miękko, więc no są też jakieś plusy tej uprawy bezorkowej. Oczywiście z pługa nie zeszliśmy. Wszystko, co jest właśnie po kukurydzy na czarnych ziemiach, wszystko było na jesieni orane, wszystko to sam te działki tam na Święte, Sośnica, Niziny, to wszystko jest poorane, gdyż nie można po prostu wszystkiego by było zostawić. Tak przypuszczam, że jakby tak wszystko zostawić pod horsza, to bardzo długo by nam to zeszło, gdyż wiadomo, jedna maszyna, jeden sprzęt czasowo dłużej schodzi, a tak ten na cięższych ziemiach horsz, ja na czarnej ziemi, znaczy przepraszam, chodziło mi o ciągnik, że ten ciągnik z horszem na czarnej ziemi pracuje, ten ciągnik pracuje z pługiem na tych lżejszych ziemiach.
Więc mówię, robota się rozkłada. No i wiadomo, co dwa ciągniki w polu, to więcej pracy jest za dzień można wykonać niż jednym. Jeśli macie jakieś po prostu pytania do nas tutaj, no to piszcie śmiało komentarze. Będziemy się starali odpowiadać na każde pytania, tylko myślę, żeby zrobić to tak, jeśli pojawiają się filmy, komentarze z pytaniami, z filmami od Michała z gospodarstwa, to odpowiedzi myślę udzielać właśnie pod kolejnymi filmami, które też właśnie będą w tym gospodarstwie. Jeśli pojawią się pytania co do mnie, do mojego prywatnego gospodarstwa, to wtedy wiadomo, nie będę tego poruszał na filmach Michała, tylko po prostu u siebie jak coś, jeśli coś będę nagrywał, no bo wiadomo, u mnie aż tyle pracy nie ma. Myślę, żeby to tak po prostu posegregować, żeby nie robić po prostu zamieszania, że ktoś jak chce daną serię tylko z tego gospodarstwa oglądać, to żeby otrzymał odpowiedzi na te pytania związane z tym właśnie gospodarstwem. Mówię, no mogę wam opowiadać o takich rzeczach, które wiem, jako że no tak jak tu robię, prawda? A takie inne już bardziej ściślejsze tematy, co, gdzie i jak, no to wiadomo, to już są pytania stricte do Michała. No to akurat to kończę na spokojnie. Tu skończymy. Siewnik do garażu schowany będzie ściągnikiem, będzie czekał na kolejne siewy. Przypuszczam, że najwcześniej teraz to będą, albo mówię, albo pójdą te pszenice, które były wcześniej właśnie posiane. O, tak jak widzimy. Koniec. Kawałek skończony. Wyłączymy jeszcze tarczę. Szkoda, żeby się na darmo kręciły. Oho, ho, ho, ho. Było wczoraj spawane. Czapka do wyrzucenia, spalona. Opa.
Tak wygląda zestaw. To oczywiście tam bliżej przy drodze jeszcze teraz przyspieszę. Obtrzepiemy to wszystko, powyczyszczamy. Ale co jak co, jest kawał paki, to trzeba przyznać. Jest konkretny rozsiewacz. No i też nie oszukujmy się, no konkretną robotę robi. To wszystko trzeba też poprzecierać na drogę. Odblask i światła, żeby było wszystko widoczne. Tak jak widzicie, tak to wygląda. Talerze tutaj do wysiewu granicznego. Wszystkiego. Maszynka jest dum dum, wielka jest. Także myślę, że będziemy się chyba żegnać, nie ma co to wam więcej mówić. W tym vlogu to będzie tyle. Zachęcam was do subskrypcji oraz lajkowania, gdyż motywujecie nas tym. No i oczywiście zadawajcie pytania w komentarzach albo po prostu podawajcie tematy, na które mamy rozmawiać. Będzie prościej, jak to się mówi. Może wtedy nie będzie takich rozmów bez celu, bez sensu, tylko jakieś stricte teoretycznie to, co byście chcieli. Dobra, także trzymajcie się. Na razie, cześć.